Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak działa wszechświat? Dlaczego pewne prawa rządzą rzeczywistością, nawet jeśli ich nie widzimy? Dziś odkryjemy hermetyzm, starożytną filozofię, która od wieków skrywa odpowiedzi na największe pytania ludzkości. Hermetyzm to starożytna filozofia, której korzenie sięgają Egiptu i Grecji. Jego nazwa pochodzi od postaci Hermesa Trismegistosa, legendarnego mędrca, który według tradycji był mistrzem alchemii, astrologii i magii. Jego nauki przetrwały w tekstach zwanych hermetyką, z których najbardziej znanym jest Kybalion, księga zawierająca siedem praw hermetycznych rządzących wszechświatem. Ale o co tak naprawdę chodzi w hermetyzmie? To nie religia, ale duchowa ścieżka zrozumienia rzeczywistości. Opiera się na idei, że wszystko jest umysłem, a rzeczywistość to odbicie naszego wnętrza. Łączy mistykę, naukę i praktyczną filozofię, pomagając lepiej zrozumieć świat i siebie samego. Hermetyzm mówi nam, że wszechświat jest mentalny, wszystko, czego doświadczamy, jest wytworem umysłu. Istnieje harmonia między makrokosmosem a mikrokosmosem. Jak na górze, tak i na dole. Wszystko podlega rytmom i cyklom, od pór roku po ludzkie życie. Nic nie jest przypadkowe. Każda myśl i działanie ma swoje skutki. To tylko wstęp do głębszego zrozumienia tej tajemnej wiedzy. Możesz zapytać, po co mi to? Oto kilka powodów, dla których warto zgłębić hermetyzm. Zrozumiesz, jak działa rzeczywistość, nie będziesz już czuć się zagubiony w chaosie świata. Nauczysz się świadomej kreacji. Odkryjesz, jak twoje myśli wpływają na twoje życie. Poznasz uniwersalne prawa. Dzięki nim możesz lepiej nawigować w życiu codziennym. Hermetyzm to klucz do mądrości, samorozwoju i duchowego przebudzenia. Hermetyczna wiedza była przez wieki przekazywana tylko wtajemniczonym. Dziś jest dostępna dla każdego, także dla ciebie. Co sądzisz o tej filozofii? Czy słyszałeś już wcześniej o Hermesie Trismegistosie i Kybalionie? Daj znać w komentarzu. Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, jeśli chcesz poznać siedem praw hermetycznych i dowiedzieć się, jak wykorzystać je w życiu. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, wszystko jest umysłem.